Cześć, pokażę Wam moją stajnię dla koni Schleich. No już mam jeszcze taką jedną stajnię, ale zapomniałam pokazać. To zaczynamy. Jest stajnia i też Wam pokażę w moim pobliskim, na przykład tak, już więcej nie będę Wam zdradzać. Dobrze, wchodzimy do stajni. Tu widać demona. No dobrze. Znaczy Rockiego, to jest Rocky, to jest Rocky. To jest Rocky. Tu jest taka trawka, tu jest lista przed stajnią. Tu jest podpisane stajnię Wierzba Hipodrom. No dobrze. W pierwszym boksie jest demon. Jest demon rasy Pinto. Ogólnie stajnia ma trzy boksy. Tu jest kropka. Tak, tu jest kropka. I też koniczyna. Tu jest koniczyna rasy Knabstrupper. Idzie właśnie sobie w stajni. A tu jest Oliwia. Tak ją bardziej pokażę. A tu był jest właśnie pusty boks, bo czekam dla niego, bo będzie jeszcze jednego konia. Dobra, ma na imię Sztorm, Wałach, raz... Tak, Wałach z Lisą. Takie coś. Tutaj jest padok. Padok, no dobrze. Na padoku stoi tutaj Felek, nie wiem jakiej rasy, ale jest przefajny. Fajny jest bardzo. Jest on z myjki, a tu jest taki fajny dywanik z takiej trawki. No dobrze. Tu jest Iskra rasy andaluzyjskiej. Tu jest piorun, nie wiem jakiej rasy. No jak już mówiłam, to jest piorun, nie wiem jakiej rasy. Tu jest Harley. To jest ogier chyba wyścigowy. Znaczy nie wiem, chyba ujeżdżeniowy, przepraszam. Tu jest szarek rasy andaluzyjskiej. Jest przepięknym koniem. Tak się prezentuje. Z drugiej strony, przepraszam, z drugiej strony tak. Z przodu. Stawię go tutaj. Tu wiszą siodła, a tu jest wicher, nie jest ze Schleicha. Przypadkiem ma złamaną nóżkę. <laughs> Naprawdę mi się złamało. Tu koń na padoku. O nie, Oliwia się przewróciła. Pójdziemy pokażę, co tam jest. Stój. Dobra. Tutaj są takie jakby drzewka. Tu są ogłowia, kantary, takie. Są takie moje przeze mnie zrobione krzaczki. Tu jest kotek o imieniu Róża. Miau. Jest przefajny. Czekajcie, muszę złapać ostro dno. To jest właśnie Róża.
Tutaj jest pani Estera, która mówi dziewczynom, co ma robić. Tu jest Asia na Melodii. A tu jest Marysia na Gwieździe, też nie myli rasy. A tu jest pani Paulina. Tu jest Hiacynta, która właśnie o tak wygląda. Która właśnie jest na pelargonii i zapomniałam, jak się w ogóle wszystko nazywa. I tu, a zapomniałam, i tu wisi kantar. Jeśli, o, tu wisi kantar. A tu jest taki jakby, no, mogę wam pokazać, jak się prezentuje na koniu. Też chyba jest taki kantar. Tylko go zdejmę. Konia wsadzę na padok. A tu jest burza. Nie wiem, oni się kochają jakby co. Tu są ochraniacze. Słomki w ogóle zrobione. Tu też, tylko są tu miks. Tu są grabie i tu jest taki płotek. A, i tutaj też tu są, obok płotka, są też takie fajne marchewki. Ze Schleich. Pokażę wam tego małego pieska. Przepraszam was, niestety nie udało mi się znaleźć tego pieska, ale później może go znajdę. Pokażę wam, jak się moje prezentuje stajnia. A, tu jeszcze jest taki obrazek i takie serduszko. Tu przypadkiem musiałam przymocować stajnię. Czy ścianę. To jest jakieś stajnie. To jest tutaj. O. Tu jest taki jakby dywanik, że można wytrzeć buty. Też mogę wam pokazać, jak się prezentuje tamto stajnie. Tak. Jeśli widzieliście. Tam są też, tak się ten. Tutaj też są konie. Taki fajny znaczek. Tu jest znaczek.
Przepraszam Was, że ja nie posprzątałam, ale po prostu zapomniałam. Tu jest myjka do schleich. Chyba tu są te różne i to jest zielarnia. Jeśli podobał Wam się odcinek, no to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. A to wszystko dzisiaj w naszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No to na razie. Pa!